4 dni po porażce Bocheńskiego Klubu Sportowego z Politechniką Radomską spotykamy się z panem Tomaszem Wieczorkiem. Panie trenerze, to była czwarta porażka, a wczoraj w rozmowie z naszym portalem poinformował pan, że to już koniec przygody z bocheńskim klubem. Nasuwa się więc pytanie, dlaczego? Czy zwątpił pan w możliwości sportowe swojej drużyny?
Na pewno nie zwątpiłem w chłopaków, bo to i sportowe ich możliwości. Mogę powiedzieć tak, że po prostu oni są przygotowani dobrze do sezonu, natomiast kontuzje nas zdziesiątkowały. Za chwilę będą grać z dołem tabeli, więc tutaj punkty będą pewne. I trener, który po mnie przychodzi, czy obejmie tą drużynę, to on na pewno sobie z tym poradzi, bo to jest dół tabeli. Na pewno trzeba drużynę jeszcze wzmocnić. A dlaczego odszedłem? Dlatego, że po prostu za duża jest presja kładziona na chłopaków, a uderzane jest we mnie. Gdzieś tam z boku ktoś uderza, próbuje. Poza tym to wie pan, jak się przychodzi do pracy, to trzeba być szczęśliwym i zadowolonym. Prawda?
No oczywiście.
To jest najważniejsze. A ja przychodząc już ostatnie tygodnie do pracy, to wiedziałem, że się na mnie poluje. A nie patrzy się na to, że mamy problemy kadrowe. Presję, jaką zbudowano, także ja uważam, że ktoś musi głowę położyć. No nie wyrzucimy wszystkich zawodników. Zarządu nie wyrzucimy. Bo dlaczego? Tu są dobrzy i tu są dobrzy, więc ja to biorę na siebie i odchodzę.
Panie trenerze, ale wiadomym jest, że przygotowania do sezonu wiążą się z pozyskaniem nowych zawodników. Na co wpływ ma trener, prawda? W jaki sposób wraz z trenerem, zarząd wraz z trenerem buduje nową drużynę na nowy sezon? Czego zabrakło w takim razie, żeby zbudować odpowiednią ilość zawodników i nie tylko ilość, ale też i jakość?
Ja powiem tak, w maju, kiedy żeśmy kończyli, kiedy uruchomiłem swoje, powiedziałbym, wojskowe, stare znajomości odgrzebałem, mam tu na myśli pana Bernackiego, mam tu nadzieję na myśli pana dyrektora sportowego Radka Wasiaka z Vive, gdzie mają oni przegląd najlepszy, jeśli chodzi o młodych zawodników w Polsce, bo wiadomo, to jest najmocniejszy w tej chwili klub i chcieli mi pomóc. Wysłali zawodników takich, którzy mogliby tej drużynie jeszcze bardziej pomóc niż ci, którzy są. No ale niestety nie otrzymałem zgody zarządu na pozyskanie tych zawodników ze względów finansowych. Proszę pamiętać, że zawodnicy finansowi Finansowo mają się tak, że trzeba 5 tysięcy dzisiaj zapłacić, 4 tysiące za zawodnika, który gwarantuje po prostu wysoki poziom w pierwszej lidze i być może awans.
Ale to przepraszam, czy to jest wynagrodzenie 4-5 tysięcy złotych, czy...
Tak się płaci. Tak. To jest wynagrodzenie miesięczne. 3, 7 tysięcy, tak się mają ceny zawodników i z tym się trzeba liczyć. Mniejsze wynagrodzenia, wiadomo, niech pan zrozumie, Bochnia jeszcze nie jest historycznie tak, na pewno znanym miejscem z piłki ręcznej w Polsce, ale na obecną chwilę tu się wszystko buduje. Tu na markę i trzeba zapracować grom. A żeby zapracować, to trzeba mieć zawodników. Ja osobiście grałem tu kiedyś w Bochni, reaktywując tą sekcję po wielu latach upadku jako jeszcze zawodnik i zawsze oceniałem średnio poziom tu bocheńskiej piłki ręcznej jako były zawodnik. Teraz mówię nie jako trener i jakiś tam mega znawca piłki ręcznej, ale mówię wprost. Także ja chciałem ściągnąć ludzi po to, żeby młodzież ruszyła, bo w młodzieży jest potencjał. Jeśli tu nie będzie szkolona młodzież z pełnym rozpędem, to ta sekcja wcześniej czy później umrze, jak każda inna, bo musi być stąd nabór.
No dobrze. Zostali pozyskani zawodnicy młodzi, jak i doświadczeni, ale wydaje mi się, że analizując mecze, które były rozegrane, że jak gdyby nie zostały zachowane odpowiednie proporcje. Jak gdyby tych doświadczonych zawodników, którzy mogliby poprowadzić grę do bocheńską drużynę do zwycięstw, było troszeczkę chyba za mało.
Wie pan co, ja powiedziałem, że potrzebujemy 20-21 zawodników. Mamy ich 17. Myśmy tak naprawdę nikogo nie usunęli z drużyny poza Maćkiem Kubisztalem. Mariusz Matusiak sam odszedł i tam nie dojadło wcześniej, którego skreśliłem, za, no to nie będziemy wracać do sprzed roku sytuacji, ale 20 osób trzeba mieć, kiedy się chce igrzysk. Piłka ręczna jest grą kontuzjogenną. Jak się chce igrzysk, trzeba mieć to zaplecze. Uzupełniliśmy tak zwane słupki, jak to się mówi fachowo w języku trenerskim, ludzi, którzy dzisiaj jeszcze nie mają tego potencjału, żeby grać na poziomie czubu pierwszej czy ekstraklasy, czy tej superligi, jak to dzisiaj się mówi, a zapomnieliśmy o tych najważniejszych trzonach. Najważniejsze jest uzupełnić na tą chwilę jeszcze zawodników z prawej strony. Jeśli się to uda nowemu trenerowi, to ja jestem spokojny. W ogóle jestem spokojny, bo drużyna się na pewno utrzyma, bo tak była kompletowana. Nie fart z kontuzjami, powtarzam jeszcze raz.
Czy brał pan pod uwagę, przygotowując zespół do jego drugiego sezonu w pierwszej lidze piłki ręcznej, że pana przygoda w tym sezonie skończy się już po 5 kolejkach?
W życiu, drogi panie, w życiu, ja teraz mogę to publicznie powiedzieć, obstawiałem sobie pierwszą trójkę. Może to na wyrost, ale powiem panu, gdyby te kontuzje nie nastąpiły, bo to one nie wynikają, proszę pamiętać, z przeciążenia. To są wypadki losowe w grze.
Pęknięty mostek czy złamany u Tomka Zacharskiego, ja jak 20 parę lat jestem z piłką ręczną, nie słyszałem o takim zdarzeniu w ogóle. Tak jak Karol Bielecki z okiem, to było coś po prostu, co przerasta ludzkie oczekiwania i możliwości. Ale powiem tak, tutaj <clears throat> takie miałem marzenia, gdyby postawiono jeszcze na prawą stronę, bo Krzysiek Chrabota, on jest mega doświadczony zawodnik, tylko już wiek. Dzisiaj piłka tak przyspieszyła, że chwała mu za to, że on jeszcze się poświęca i tu pomaga tej drużynie. Grzesiu Balicki to samo, to są ludzie, którzy po prostu powinni wejść w trudnych momentach, 4-5 akcji i zejść. A tu powinny być, tak się mówi kolokwialnie, śrubki, 24, 26 lat, którzy po prostu zostawią wszystko. Dla nich nie jest ważne, pod jaką oni banderą grają, dla nich się liczy wynik i takich zawodników trzeba było ściągnąć.
Szkoda, że ich nie ściągnięto. Panie trenerze, jak nastąpiło rozstanie z klubem?
Ja muszę powiedzieć, że i zarząd, i kolega mój Jacek, i ja sam bardzo grzecznie, bardzo spokojnie, w kulturalnej atmosferze. Ja przedstawiłem wnikliwą analizę w poniedziałek tego, co się dzieje w zespole. Powiedziałem, że sytuacja kadrowa w zespole jest krytyczna, nie poziomu sportowego, kadrowa. To ewidentnie wpływa na psychikę zawodników, na stan emocjonalny ich w podejściu przed każdym meczem. Oni doskonale znają swoją wartość, znają wartość kolegów, którzy są kontuzjowani i wiedzą, z jakim przeciwnikiem się mają zmierzyć danego. I tu powiem tak, dyspozycja dnia może zadecydować właśnie o tym, że oni mecz wygrają albo przegrają, bo nie ma pełnego składu.
Mam takie jeszcze jedno pytanie, które chyba nawet przewijało się podczas wcześniejszych konferencji prasowych. Bocheński Klub Sportowy podczas rozgrywanych, przynajmniej tutaj, w tej oto tutaj hali spotkań, miał świetny początek każdego spotkania, bił na głowę przeciwników, a później następował czy to rozprężenie, czy to kwestia przygotowania fizycznego. Proszę mi powiedzieć.
Fachowo psychologowie się tym zajmują i mówią o krzywej pracy. Wykreśla się krzywą pracy, czyli poziom zdolności utrzymywania koncentracji. I każdy zawodnik ma indywidualny profil tego poziomu koncentracji, a to jest zespół. Ponieważ jest dużo nowych twarzy w zespole, oni na początku tak mocno są pobudzeni, że ta koncentracja u nich, poziom tej koncentracji, stanu emocjonalnego jest optymalny. Później tym należy sterować. I ktoś, kto jest liderem w zespole, a on się tu jeszcze nie objawił, on kieruje pobudzeniem jednego i drugiego. I stąd oni potrafią bardzo mocno wejść, pokazać swój potencjał, a później uważają, przynajmniej ja to tak odbieram, że jest łatwo, że jest tak. No mówię, oni się muszą zgrać. Myśmy mieli tylko 8 sparingów. Ale mówię, życzę tej drużynie jak najlepiej i jestem spokojny o wynik. Także bądźcie tu spokojni, oni się spokojnie utrzymają, jak się wzmocnią, to jeszcze powalczą o tą piątkę, którą ja Ja obiecałem.
A jakie są najmocniejsze strony prowadzonej do niedawna pana drużyny?
No na pewno muszę powiedzieć tak, Szymon się już troszeczkę lepiej poczuł, aklimatyzował, to było widać. Mówię, mam tu na myśli Szymka Wojnowskiego. 13 bramek. On pokazał swój potencjał. Niestety to nie jest zawodnik, który radzi sobie w defensywie. On na tym sam mówi, że cierpi, że nie może grać w defensywie. Trzeba zawsze dla niego sprytne miejsce, żeby oszukać przeciwnika, znaleźć. Na pewno bardzo fajnym zawodnikiem, który tu przyszedł, jest Dawid Chrapusta, aczkolwiek to nie jest taki nominalny środkowy, tylko z musu, że właśnie nie mamy środkowego. Kamil jest kontuzjowany, on musiał tu w tym wszystkim i w tej chwili bierze udział. Co jeszcze mogę powiedzieć? No na pewno Mateusz Zimakowski. Potencjał też jest w Sebastianie, no i powiem o Siergieju, który po prostu, on jak stanie, to pokaże ruską szkołę, jak się naprawdę gra w obronie. Natomiast inni chłopcy to są młodzi, obiecujący chłopcy, nad nimi bardzo dużo trzeba pracować. Ja prosiłem o 7 treningów w tygodniu, ustalono mi na 5 treningów, bo ci młodzi ludzie muszą mieć 2 razy w tygodniu po 1,5 godziny indywidualnych zajęć, żeby można nadrobić braki, które wynikają ze szkolenia na poziomie juniora.
Jak pan oceni roczną przygodę? Generalizując oczywiście przygodę z bocheńskim klubem.
Ja będę bardzo mile wspominał tutaj, pomimo tych wszystkich takich animozji, tych komentarzy na tych różnych tutaj miejscowych portalach, gdzie po prostu dochodziły tam ode mnie ze środowiska, bo ja nigdy w to nie zaglądam, bo muszę być skoncentrowany na pracy. Mogę powiedzieć tak, nieziemski bagaż doświadczeń stąd wynoszę. Co trzeba zrobić i na co się nie wolno zgodzić w przyszłości. Jeśli obejmę kiedykolwiek drużynę, mam nadzieję, że być może to kiedyś nastąpi, być może nie, bo ja się specjalizuję w sportach indywidualnych. Snowboard, trial wtedy, skokowców prowadzę, jeźdźców w Polsce, z czołówki polskiej, także ja mam co robić. To nie jest tak, że ja nie mam co robić. Ja przyszedłem, bo mnie o to tu proszono. W ciężkiej chwili w zeszłym roku, gdzie było zapaść w drużynie, podjąłem się, nie znając w ogóle profilu drużyny, jak grają, i podjąłem się wyzwania utrzymać drużynę i to zrobiłem. Miałem duży apetyt na to, żeby grać w Ekstraklasie, bo ja stamtąd pochodzę. Ekstraklasa to jest moje środowisko, ja tam pływam jak ryba w wodzie. Niżej, ciężej się gra. Inna specyfika gry, inni zawodnicy. Dlatego tu się boję, że jak drużyny nie wzmocnią działacze <clears throat> bocheńscy, to ci zawodnicy, którzy przyszli, będą się męczyć, bo oni potrzebują równych sobie. Żeby się rozwijać i grać, trzeba mieć lepszych od siebie, minimum równych.
Na początku naszej rozmowy wspomniał pan o tym, że była wielka presja na pana z różnych stron. Czy chciałby pan w jakiś sposób to rozwinąć? Czy
Znaczy powiem tak, że na pewno w każdym klubie, znaczy zawód trenera niesie za sobą takie ryzyko presji społeczeństwa lokalnego, mocodawców, którzy pana zatrudniają. Sami zawodnicy też między sobą potrafią zbudować wewnętrzną taką w drużynie presję. Ja powiem tak, że ja mogę powiedzieć w samych superlatywach o panu Trojaku, panu Serwinowskim i panu tych wszystkich panów z zarządu nie pamiętam, z nazwisk nie chciałbym przekręcić, broń Boże. I powiem tak, że oni chcieli i chcą dalej zbudować tę drużynę. Ja pomimo tego, że powiem tak, decyzja zapadła dlatego, że po prostu nie potrafią wytrzymać ciśnienia. Ruchy jakiekolwiek, ja celowo po to panu odpowiedziałem na konferencji, żeby ruszyć zespołem i ruszyć zarządem, że jest stan krytyczny, kadrowy i że trzeba szybko wzmocnić. Ja w poniedziałek nie przyszedłem się zwalniać, ale dowiadując się, zarząd ma prawo, że z kimś się rozmawia, to wie pan, traci pan autorytet. Jeśli to wychodzi na forum, to ja przed drużyną jak staję, to znaczy, że nie mam czego? Poparcia mocodawców swoich. Czyli od razu pan traci autorytet. A w tym stanie, w jakim jest drużyna, gdzie ona jest podłamana swoim dorobkiem punktowym i swoją grą, no to nie wróży nic dobrego. Więc ktoś się musiał poświęcić. Wybrałem siebie.
No cóż, czego można panu, panie Tomaszu, życzyć na najbliższe dni, tygodnie, miesiące?
Panie redaktorze, teraz spokoju. Mam malutką córkę, w końcu ją będę kąpał i widział, jak zasypiam. To po pierwsze, a po drugie, ja tu się na pewno pojawię. Ja tu się na pewno pojawię i siądę sobie z boku i zobaczę, czego nie zrobiłem, a co zrobiłem dobrze.
Czego oczywiście panu życzymy, zwłaszcza tego spokoju i kontaktów z córką. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.